To jest źle zrobione. Bo, no właśnie! Bo to się można wylecieć, stary, można z tego mostu. No nie, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
Chcieliśmy zacząć nagrywać kolejny odcinek Minecraft, ale nie możemy nagrać.
W sensie możemy, bo serwer działa.
Ale stała się rzecz straszna, co nie, Kamil?
No niestety tak, stało się coś ciężkiego, może nie jakby w moim przypadku i na moim koncie, ale u Kordiana z jakiegoś dziwnego powodu on ma w łapce, co ty masz? Skąd ty się dorobiłeś takich itemów?
Bo ktoś, uwaga, na live'ie pokazał IP do naszego serwera i ja sobie myślałem, dobra, spokojnie, nikt nie wejdzie, bo jest serwer na premium. Znaczy nie, ej, czekaj, czekaj.
No właśnie na premium nie był. <laughs>
A właśnie, nie był na premium i ktoś wbił na mój nick, co nie? I no, mam cały ekwipunek w diamentach, to jest w ogóle hit i najlepsze są jeszcze tabliczki na mojej wyspie. Ja jestem strasznie zawiedziony.
Ty, to czekaj, to w dzisiejszym odcinku ja pójdę do ciebie na wyspę, stary. Mogę pójść?
No dobra, chodź. I są tabliczki. Hej, to ja Aberka, mogę z wami tutaj grać, proszę.
Pozdrawiamy Aberkę?
Pozdrawiamy Aberkę. I jakby, okej, dobra, zabezpieczenia tego serwera były na takim poziomie, no nie miały poziomu w ogóle. <laughs> Dobra, okej, to trzeba przyznać.
Po prostu liczyliśmy na szczęście.
Ale
<laughs>
tak, wiecie, pierwsze koty za płoty i wszystko jest ogarnięte.
Gdzie masz te tabliczki?
Co?
Gdzie te tabliczki? A, tu.
No tu, popatrz się.
Hej, to ja Aberka, mogę z wami tutaj grać? Proszę. Co ty myślisz?
No i
Rekrutacja? <laughs>
<laughs> Co, dodajemy Aberkę na whitelistę? <laughs> No, więc taka w ogóle sytuacja śmieszna, ale stary, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale ty też masz jakąś tabliczkę na wyspie.
Ej, rzeczywiście tam coś jest.
Popatrz się, stary, tylko że ja biegać nie mogę.
Poczekaj, bo ja trochę... No ja też nie <laughs> mogę właśnie.
Ej, masz tabliczkę z napisem hop i na dole jest woda, stary.
XD.
Nie wiem.
<laughs> Może razem skaczemy.
Dziwne. Dobra, to na 3-4, stary.
No nie, ja znam te twoje 3-4.
Ale... <laughs> Ej, stary, ale teraz naprawdę 3-4, dawaj, wbijamy tam.
Dobra, 3, 4.
No. Trzy.
O nie! Ej, co to jest? Ej, niewidzialna ściana! Stary!
Zostałeś sprankowany przeze mnie.
To ty napisałeś tą tabliczkę?
To ja to w ogóle zrobiłem.
W sensie, tą tabliczkę dodałem, bo jakby zwróć uwagę, że tam na dole jest woda i jest tabliczka, którą tą wodę ogranicza i potem jest cement, który imituje wodę. I ty się na to złapałeś.
Jest taki cement w ogóle?
Myślałeś, że to jest woda pewnie. No.
XD!
No popatrz się. No ty!
Alo.
<laughs> Ty rzeczywiście.
Dobra, co dzisiaj w dzisiejszym odcinku, panie Kordeu?
Ej, czemu ja właśnie nie wiem.
Czemu ty się tu respisz? A jak, <laughs> powiedz mi, jak ktoś był na live, to wie, o co chodzi. Powiedz mi, Kordianie, jak tam twój mob grinder? Działa? <laughs>
Dobra, ej, chwyciłem się w ostatnim momencie. Właśnie, moi drodzy, bo na live'ie, bo streamujemy czasami z Vasterem, znaczy zrobiliśmy jednego streama z tego Skyblocka, ale jak wam się to podoba, to możemy czasami robić więcej duo streamów ze Skyblocka. Na streamie zrobiłem Mob Grinder. I jest w ogóle problem, kurczaczki, bo nic w tym Mob Grinderze się respić nie chce. I jest wszystko dobrze zbudowane, tak jak z tych wszystkich poradników, elegancko, fajnie zrobione, ale nic za cholerę tam nie chce się respić. I... Haha, jestem Kamil i jestem zabawny. <laughs> Nie, nic w tym Mob Grinderze nie chce się Dobra.
Ile ty masz tych wód, stary?
Nie?
No właśnie za mało.
Dobra, już się daję wodę. O, patrz, urodziłeś się tu, widzisz?
Co? No tak, no bo sobie ustawiłem tutaj tego, spawn pointa.
A to ciekawe czy...
Najlepsze jest to... Co?
Czekaj, oddam ci wiaderka. To twoje, to twoje i...
O.
To chyba też twoje? Chyba tak.
A, no. Tak, i mamy ustawione wszystko, żeby moby się nam tutaj respiły, żeby wszystko działało, tak?
Ej, no właśnie, ale chodź, zobaczymy. O kurde, jak strzeliło!
Co ty zrobiłeś?
Bo burza jest, czekaj.
Jak burza? Przecież to strzeliło jak...
Nie, stary, burza mnie idzie. Ja pierdzielę.
Ale to stary strzeliło, jakby ci coś spadło.
Stary! O nie! O nie! O nie, o nie, o nie!
<laughs> No i generalnie, no kurczę, no moby nam nie chcą się respić po prostu na Skyblocku, nie wiemy jak, nie wiemy dlaczego, więc jeżeli ktoś się na tym zna, a na pewno ktoś się na tym zna, to niech nam w ogóle ktoś powie dlaczego to nie prądzi, nie działa, bo kurde, no dużo rzeczy tutaj poszło na tego Grindera, dużo, dużo kobla.
Zobaczę tą twoją wysepkę. O patrz, możemy się bawić w chowanego. Albo berka. A! Nie! <laughs> Nie!
Dzisiaj dorównasz mój wynik, no nie?
Ej, dobra, ale co, powiedz mi, co robimy w ogóle z tym mostem tutaj, co jest?
No. No właśnie, stary, mamy most zbudowany i to mnie może kusić, żeby chodzić do ciebie na wyspę i
No. Nie, dobra. Ej, no zepsułeś mi pochodnie, stary.
nie wiem, stary, jak on już jest, to można go jakoś ładnie zbudować przynajmniej, czy coś.
Tak, też tak myślę, stary.
I możemy tu...
Nie.
O kurczę, fuck, nie.
Co?
<laughs> Możemy ten most jakoś ładnie zbudować, nie wiem, taki, słuchaj, no ładny mostek zrobić i najwyżej damy szlaban, że nie można przechodzić, ale most będzie dla zasady.
<laughs> No jest spoko.
O ty na to.
To jak, razem połączamy siłę i w dzisiejszym odcinku robimy taki most rozejmu?
Dobra, robimy.
Dobra. To będzie taki krótki odcinek, bo chcieliśmy wam dzisiaj powiedzieć, że no jaka jest sytuacja na serwerze, tak?
Dobra. Tak,
Że coś się...
a jest nieciekawo.
Tak, i w dodatku chcieliśmy was poinformować o tym, że...
Tak.
Nie no, musieliśmy po prostu coś nagrać, no bo Kordian teraz ma... A wy... Czekaj, jak jest ten film, to już jesteś po chyba, nie?
Mam cały czas.
A, no to słuchajcie, w dniu dzisiejszym jak oglądacie ten odcinek, albo wczorajszym.
To Kordian przywalił w słup, ale nic się nie stało.
No i ogólnie chciałem jeszcze powiedzieć, że W sumie to chyba nic, no. Ja w ogóle zauważyłem tak, że nieważne, czy jesteś na serwerze, czy nie, to to wszystko nam rośnie.
No.
Można sobie zrobić przerwę, stary, kilka dni, później wejść na serwer i masz wszystko.
No. I wrócić na gotowe.
Mhm.
Przecież to jest stary, mega inteligentny serwer.
Tak.
Stary. Nie wie.
Ej, nasionka mogę ci sprzedać, jakbyś chciał.
Ale też mam nasionka. Ej, zrobiłem most.
Ej, stary, nie wiem, zrobił jakiś lepszy most, połączył jakieś drewna, wiesz, taki...
No to masz kobla i drewno.
No a wiem, stary, że ja to mam.
No ale na moście jest kobel i drewno.
No dobra. A ja bym zrobił, stary, jakieś płotki, no bo to wiesz, jak to się dzieje, nie?
Ale nie, no. Ej, ja mam lepszy pomysł, stary.
No.
Ja mam dobry pomysł, kurde. Pozwolę, że sobie wezmę te pnie od ciebie i zrobię pnie sobie wziąłem.
Co weźmiesz?
A wiesz, ile ja zbierałem?
No, nie.
Całego live'a.
Dobra, stary, łączymy siły i robimy płotki, stary. Ale robimy drewniane płotki, bo ja mam zajebisty pomysł, żeby ten most zrobić.
Okej.
Aha, zmienili crafting na płotki, to nieźle.
Jak zmienili... Co?
Dobra, damy radę.
Nie czaję, co powiedziałeś teraz.
Że zmienili crafting na płotki, bo kiedyś się inaczej płotki robiło.
Zmienili...
Zmienili crafting na płotki?
No.
A, dobra, myślałem, że crafting zamienili z płotkami.
Co?
No właśnie, też taka była moja reakcja. Co?
Patrz, stary, robimy coś takiego. Wiesz, jak są mosty połączone takimi sznurami, nie?
No.
No to robimy coś identycznego, patrz.
Tylko że w wykonaniu... Jakbym spadł!
No bo kurde, stary, mówiłem ci, że nobisz tutaj. Co z tego, że ja mam więcej śmierci od ciebie, ale to ty nobisz.
Okej.
<laughs> Okej. O.
O! Jakiś postęp?
O. No stary. Będziemy mieli przekozacki most. Się wydaje, że przekozacki.
Ja, widzowie, chciałem wam tylko powiedzieć, jak wygląda nasza współpraca. Kordian robi, ja patrzę.
No w sumie tak, tak jak na budowie, no nie?
<laughs> No tak!
Jeden robi, pięciu patrzy.
Ostatnio jak wracałem do domu, nie?
No.
Z wakacji, to identycznie na robotach drogowych, nie? Pięć co siedzi opartych, nie?
No.
A jeden tam robi i no.
Jedna Saszka cały czas robotaju, robotaju, a reszta się patrzy na biedną Saszkę, jak robi. O, no i stary, mamy jedną część mostu zrobioną.
Tak?
No popatrz się.
Czekaj, stary, bo...
To jest najładniejszy most w Minecraft, jaki kiedykolwiek zrobiłem.
Czyli mówisz, że na miniaturkę będzie trzeba go wrzucić?
No, mówisz?
Ej, w sumie ładny, ładny.
Nie wiem.
Tylko ja bym, stary, zrobił...
Kurczę, szkoda, że to tak zrobiliśmy. My zrobiliśmy?
My zrobiliśmy...
<laughs> Poczekaj, ale ja ci, stary, pamiętasz, słyszałeś, co powiedziałem, że ty robisz, ja patrzę, nie? No to razem.
No, a no w sumie to.
<laughs> No, więc ty tutaj nie miej do mnie żadnych pretensji, stary.
Ej, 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 bateria mi w Lumixie pada, czekaj, teraz wyścig. A dobra, nie chce mi się, najwyżej nie będzie kamery.
Ej, ty wiesz, że po 15 minutach jak nagrywamy ogarnąłeś, że się nie przywitaliśmy w ogóle?
Wiem.
<laughs> Ale...
No było takie dzisiejsze inne przywitanie.
No, ale mamy most zrobiony, stary.
Ale stary, ja wiem, jakie to było przywitanie. Takie amerykańskie.
Jak amerykańskie?
Bo Freeze też się nie wita.
No ale to jest worth it, stary, przecież.
Co?
W sensie jakby, to jest wygodne, bo jakby nie wiem.
Ale szczaiłeś, o co chodzi?
Też to czasami robiłem. No, czaiłem.
No, to kit.
No, to git jest majonez, dobra, stary.
Stary, to jest źle zrobione. Bo, no właśnie! Bo to się można wylecieć, stary, można z tego mostu. No nie, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Kurde.
Jest! Fuck, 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 goni mnie, goni mnie.
Jest!
Kurde.
<laughs> Oddać ci tej temy?
No wiesz, stary, jakby...
Trzymaj.
Dzięki. Ej, bo od 5 minut ten Lumix mi mruga, że się teraz rozładuje, się jeszcze nie rozładował.
A ty jesteś na oryginalnej baterii?
No, ja mam dwie oryginalne baterie. Ej!
Dobra, chciałem ci zabrać, trzymaj. Trzy wyleciały.
Miecza mi nie oddałeś.
Tu jest.
Miecza mi nie oddałeś.
Stary, w skrzynce masz przecież. No w skrzynce masz!
Odłożyłeś go teraz, widziałem, że masz w łapie.
Nie!
Tak.
Nie, stary! No na filmie zobaczycie, zabijam mnie, proszę!
Tak. No.
A wiesz, co jeszcze miałem?
Co?
Tego melonka.
Nie ma, moi drodzy, ja kończę odcinek, ja nie będę z nim grał. Dziękuję wam za oglądanie, to było na tyle, trzymajcie się i siema.